Drodzy Państwo, z okazji zbliżających się uroczystości wielkanocnych chciałbym Wam złożyć w imieniu swoim oraz zarządu serdeczne życzenia zdrowych i spokojnych świąt. I chociaż tegoroczne święta będą inne od wszystkich, które znamy, życzę Wam niezmiennie, by przyniosły ze sobą oczekiwaną nadzieję i pogodę ducha. Ufam, że już wkrótce wszyscy będziemy mogli pracować jak dawniej i codziennie pozdrawiać się nie tylko wirtualnie. Korzystając z okazji, chciałbym Wam wszystkim gorąco podziękować za ostatnie tygodnie. Wasza praca, mobilizacja, efektywność, a przede wszystkim zrozumienie i zastosowanie się do działań prewencyjnych zasługują na ogromne brawa. Jestem dumny, że mogę być częścią takiego zespołu. Dziękuję każdemu z osobna, że zmieniliście definicję bohatera współczesnych czasów. To wy nim jesteście, bo nie każdy bohater nosi pelerynę. Wesołych świąt!
Moi drodzy, składając Wam życzenia bożonarodzeniowe powiedziałem: chciałbym, by Green Factory Logistics było taką firmą, do której przychodzi się do pracy, a nie do roboty. Ostatnie tygodnie pokazały, że tak właśnie jest. I za to bardzo Wam dziękuję. Mimo niesprzyjającej do świętowania sytuacji, życzę Wam, aby nadchodzący czas Wielkiej Nocy przyniósł chwilę radości i nadziei pozwalającej z optymizmem spojrzeć w przyszłość. Zadbajcie o swoje zdrowie i zdrowie najbliższych. Spokojnych świąt Wielkiej Nocy.